Za tydzień, siedemnastego września, wystartuje osiemnasta edycja wyścigu górskiego Prządki. Trasa z Korczyny do Czarnorzek liczy cztery tysiące pięćset czterdzieści metrów. W zawodach weźmie udział około osiemdziesięciu zawodników.
Jest to jedna z najszybszych tras w Polsce. Przede wszystkim ma w tej chwili no, równą nawierzchnię i to jest bardzo ważna cecha, co pozwala osiągać naprawdę wysokie prędkości. Z tego, co zawodnicy przedstawili nam swoją telemetrię z takich przejazdów najbardziej, najbardziej spektakularnych, to były momenty, gdzie osiągali prędkość do dwustu pięćdziesięciu na godzinę. Przede wszystkim jej jak gdyby łagodność łuków, wyprofilowanie zakrętów oraz stan nawierzchni pozwala właśnie takie prędkości osiągać. No przez to staje się bardzo atrakcyjna, dlatego że no jest duża dawka adrenaliny w takim przejeździe.
Wyścig Górski Prządki będzie finałowymi rundami górskich samochodowych Mistrzostw Polski i Mistrzostw Słowacji.
Tak naprawdę tutaj rozstrzygną się tytuły, kto zostanie mistrzem Polski, no i oczywiście kto zostanie mistrzem Słowacji w różnych klasach i kategoriach. Ale dodatkowym akcentem, który tutaj na naszym wyścigu jest teraz, no to tak naprawdę w drugi weekend października reprezentacja narodowa Polski wyjeżdża na wyścig Masters do Portugalii, do Bragi. I tak naprawdę też na tym wyścigu będzie, po tym wyścigu będzie skompletowana ta reprezentacja narodowa, no bo tutaj rozstrzygną się tytuły, a, a na ten wyścig wy, wyjeżdżają mistrzowie. Także no, niesamowicie odpowiedzialny dla, dla zawodników, bardzo ważny wyścig.
Impreza rozpocznie się w piątek siedemnastego września na Krośnieńskim Rynku, gdzie będzie można zobaczyć startujące w zawodach auta. Odbędą się także pokazy, wykłady oraz koncert zespołu Poparzeni Kawą trzy. Natomiast wyścig będzie rozgrywany osiemnastego i dziewiętnastego września.
Zaczynamy w sobotę, pierwszy wyścig się chyba, podjazd treningowy zaczyna o dziewiątej. No i tak naprawdę później sukcesywnie zawodnicy wyjeżdżają na górę, zjeżdżają znowu i tak cztery razy, podobnie w niedzielę.
Automobil Klub Małopolski ma siedzibę w Krośnie, na ulicy Kościuszki. Od lat współpracujemy przy różnych przedsięwzięciach. W tym wypadku mamy do czynienia z wyścigiem o dużym zasięgu medialnym, w związku z tym angażujemy się również w promocję poprzez sport, po promocję miasta, jego atrakcji, jego możliwości. No i sąsiednia gmina Korczyna jako współpracująca z Krosnem w wielu innych dziedzinach włącza się przede wszystkim no, w organizację już tego głównego wyścigu.
My udostępniamy tutaj, można powiedzieć, no, no, no cały rynek, całą infrastrukturę, udostępniamy i pomieszczenia na organiza- dla organizatorów zawodów, ale też no, staram się stwarzać dobry klimat, aby te utrudnienia, które są dla mieszkańców, którzy mieszkają przy trasie, można powiedzieć, były jak najmniejsze.
Nowym partnerem wyścigów górskich Prządki jest Karpacka Państwowa Uczelnia w Krośnie. Jej absolwentem jest między innymi kierowca wyścigowy Karol Krupa, reprezentant Polski w wyścigach górskich. Tegoroczny wyścig ma status zawodów kandydackich E F I A, czyli Międzynarodowej Federacji Samochodowej.